Cześć, za mną jest kotłownia. Na gotowo. Ogarnięte jest w całości. Mamy wszystkie urządzenia zamontowane w tej kotłowni. Nie brakuje tutaj niczego, słuchajcie. Jest zrobione wszystko na tip-top, także można już ze wszystkiego korzystać. I opowiem Wam o tym, co my tutaj mamy, na jakie rozwiązania postawiliśmy i oczywiście ile za to zapłaciliśmy. Bo kosztami się dzielimy z Wami, tak żebyście mieli być może jakiś punkt odniesienia do tego, jak to wygląda, na co można postawić. No ale nie oszukujmy się, na taką kotłownię można wydać, myślę, że i połowę tego, co my wydaliśmy, a jak ktoś się uprze, to i można drugie tyle wydać, co my wydaliśmy. Jakby wszystko jest kwestią rozwiązań, które zastosujecie, a my postawiliśmy na takie rozwiązania, wydaje mi się, w miarę optymalne kosztowo, ale też nie oszczędzaliśmy na tym, co tutaj mamy w środku, jakoś bardzo szczególnie. No i chodźcie, pokażę Wam, opowiem Wam, co nam się udało zrobić i co nasi fachowcy nam tutaj zamontowali i jak to wszystko wykonali, bo jest estetycznie, jest schludnie, estetycznie, minimalistycznie, no bo jest to właściwie nie kotłownia, ale maszynownia. Tutaj żadnego kotła nie ma, żadne paliwa stałe nie są spalane. A no i przyjrzyjcie się temu uważnie. Będę trochę opowiadał o tym, jakie urządzenia tutaj włożyliśmy, ile konkretnie kosztowały i no i może jakiś krótki komentarz jeszcze się znajdzie do tego wszystkiego. Zapraszam serdecznie. Zacznę od tego, że ta nasza kotłownia jest obsługiwana przez indywidualną rozdzielnię. Ta rozdzielnia jest mała, ona jest na bardzo małą ilość modułów. Tu już docelowo właściwie wszystkie moduły są zamontowane. Dojdzie tylko licznik tutaj Wi-Fi, taki podlicznik, żebyśmy mogli sobie monitorować, ile ta kotłownia zużywa nam energii. No i teraz tak. Pierwszy element w tej kotłowni to jest falownik. Falownik i zbiornik przeponowy, taki ciśnieniowy, wyrównujący ciśnienie. No i zestaw oczywiście wodomierza i filtra. My tu mamy studnię głębinową, jak być może wiecie z wcześniejszych materiałów. Studnia głębinowa jest do głębokości dwudziestu trzech metrów, a więc mamy własne ujęcie wody. W tej studni głębinowej jest pompa głębinowa wraz z głowicą, zaworem zwrotnym, tak żeby ta woda się nie cofała. To też jest bardzo ważne, jak będziecie robić tego typu rozwiązania u siebie, żeby taki zaworek zamontować. No i są jakby tutaj dwie opcje, które można w takiej kotłowni zastosować do obsługi takiej pompy. Albo wstawiacie jebitny hydrofor, który brzęczy, furczy i, i no jest po prostu dość uciążliwym rozwiązaniem, albo stawiacie na falownik. Do falownika potrzebujecie oczywiście pompy trzyfazowej, tak żeby ten falownik mógł regulować obroty tej pompy. No i to jest taki falownik dobrany do tej pompy, którą mamy. On tu pokazuje ciśnienie, jakie mamy w instalacji. Jeżeli ciśnienie spadnie poniżej ustawionego, no to falownik uruchamia pompę i w zależności od tego, ile wody jest potrzebne, reguluje obroty tej pompy, żeby albo zasuwała na pełnych obrotach i tłoczyła tej wody dużo do domu, albo żeby delikatnie tylko dobiła ciśnienie względem tego zużycia, które aktualnie tutaj w budynku mamy. To urządzenie, ten zbiorniczek przeponowy, on odpowiada za, za to, jakie mamy ciśnienie w instalacji. Tak? Tutaj też jest, jest zegar taki klasyczny. On pokazuje ten sam parametr, który mamy tutaj, tak? Ciśnienia. Jest oczywiście główny zawór zamykający wodę. Jest licznik, ja sobie zażyczyłem taki licznik, a po to, żebyśmy wiedzieli po prostu, ile tej wody miesięcznie zużywamy. W przypadku szamba może to się przydać, bo będziemy wiedzieć mniej więcej, ile tej wody poszło i, i kiedy gdzieś zamawiać jakiś wóz asenizacyjny. No jest filterek do tej wody, już trochę widzicie za, zasyfiony. Ta woda też pewnie no, nie jest złej jakości, ale też jakiś, jakiś piasek tam gdzieś tam, gdzieś tam w niej hula. <clears throat> Tą grubą rurą od filtra idzie odejście wody do, do całego domu, a tu mamy zawór jeszcze do nawadniania ogrodu, które będziemy robić w przyszłości. A więc tutaj będzie można ten zawór odkręcić i wypuścić wodę do urządzenia, które będzie zamontowane na zewnątrz, po to, żeby gdzieś obsługiwało nam różne strefy nawadniania. Wszystko idzie pod posadzką. Najpierw do zmiękczacza. Woda na ogród jest poza zmiękczaczem, a więc ona nie będzie zmiękczana. Ta woda, która będzie wychodziła na ogród, ta woda, która wchodzi do domu, idzie do zmiękczacza. Zmiękczacz trinnity Home dwa zero, to jak możecie tutaj zaobserwować, on jeszcze nie był uruchamiany. Będziemy go uruchamiać w przyszłym roku na wiosnę, tuż przed przeprowadzką. Wezwiemy serwisanta, który to po prostu uruchomi, poustawia, tak żeby też zapewnić sobie gwarancję.
Ten zbiornik ma tutaj z tyłu bypass, a więc na chwilę obecną jest to tak uruchomione, żeby woda nam nie przechodziła przez ten zmiękczacz. No i tutaj dodatkowo też mamy bypass zrobiony drugi z zaworami, tak żeby to można było pozakręcać i, i po prostu omijać ten zbiornik. On jest dość duży, spójrzcie. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale w środku jest, no, jest potężny, nie? On sięga mi do zapępek, więc kawał maszyny. Jest sól, oczywiście tylko jeden worek, a to trzeba będzie dokupić jeszcze jeden, żeby, żeby to uruchomić. Odpływ tutaj skroplin jest zrobiony też z tego zmiękczacza. Tutaj prowadziliśmy rurę pod odpływ. Na początku tego zmiękczacza u nas miało nie być, słuchajcie. Ten odpływ zrobiliśmy w razie W, gdybyśmy chcieli taki zmiękczacz dołożyć. No i słuchajcie, i, i dobrze, że go zrobiliśmy, mówiąc wprost. No potem mamy pompę ciepła. Pompa ciepła to jest daikin Altherma trzy R F osiem kilowatowa ze zbiornikiem dwustutrzydziestolitrowym na wodę ciepłą, taką użytkową. No, urządzenie jest wyłączone, bezpiecznik jest wyłączony, bo na razie mamy temperatury bardzo przyjemne na zewnątrz, więc, więc nie ma sensu go uruchamiać. Będę go uruchamiał prawdopodobnie gdzieś w grudniu, bo będę wygrzewał posadzki, więc będę uruchamiał tutaj program do wygrzewania posadzek i, i po prostu będę te posadzki wygrzewał w tym naszym domu. No tu jest pompka jeszcze do cyrkulacji, a więc mamy tutaj cyrkulację. Cyrkulacja jest podłączona do systemu Smart, a więc możemy sobie poustawiać godziny, w których po prostu częściej korzystamy z ciepłej wody w domu, jesteśmy w domu, no i wtedy tą pompkę cyrkulacyjną załączamy w określonych godzinach, <clears throat> tak żeby mieć po prostu szybciej ciepłą wodę w kranie. No jest tam różny zestaw, widzicie, rur, które tutaj nam idą. Mamy tutaj jakieś, jakieś urządzenia, nie wiem, ja się na tym nie znam totalnie, ale to są jakieś tam e, zbieracze żelaza i tak dalej, jakieś magnesowe, jakieś dwa zbiorniki na górze przeponowe, nie wiem, do czego one służą. Jeden jest chyba do, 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 e, do ciepłej wody, drugi do ogrzewania, nie wiem. Tutaj w każdym razie mamy bufor do podłogówki. E, ten bufor musieliśmy zastosować ze względu na to, że mamy w całym domu ogrzewanie strefowe. Ja Wam jeszcze pokażę, jak to ogrzewanie wygląda, jakie rozwiązania tam włożyliśmy. No bo to jest integralna część gdzieś tej kotłowni. Tu jest też pompka obiegowa.
Ona też jest, współpracuje z systemem Smart, tak żebyśmy mogli zarządzać sobie różnymi strefami grzewczymi, które mamy w naszym domu. No i to tyle, jeżeli chodzi o tą ścianę. Słuchajcie, zobaczcie. Wygląda to mega, mega minimalistycznie. Nie zajmuje dużo miejsca w kotłowni. W tej kotłowni jest jeszcze mnóstwo miejsca, jak możecie sobie zaobserwować. E, Wisi również rekuperator. To jest rekuperator komfovent domekt R czterysta pięćdziesiąt V, a więc ta nowa wersja drugiej generacji z wymiennikiem sorpcyjno-entalpicznym. On odzyskuje wilgoć. Dołożyliśmy też, w razie czego tam widzicie odpływ na skropliny, natomiast no, ten model akurat nie potrzebuje tego odpływu, ale gdybyśmy w przyszłości chcieli zmieniać taki rekuperator na jakiś inny model, to nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy to zrobili i, i włożyli jakiś model, który po prostu te skropliny odprowadza. Cała instalacja no, wygląda trochę kosmicznie, ale no, jest jaka jest. Tu są porobione tłumiki, tak żeby trochę potłumić ten, ten dźwięk, który tutaj to urządzenie będzie generować. Było testowane, uruchamiane na pełnych obrotach. Nie, tutaj buczy, huczy w kotłowni, natomiast w domu tego nie słychać w ogóle. No i teraz trochę o kasie. Zacznę od falownika i całego układu, tak? Bo ten falownik, zbiornik przeponowy i podłączenie wszystkiego do pompy, podłączenie wody do domu i tak dalej, cała robota i materiały, to jest koszt trzy tysiące dwadzieścia cztery złote. Potem mamy zmiękczacz. pięć tysięcy trzysta czterdzieści sześć złotych z montażem, z podłączeniem i tak dalej. Pompa ciepła Daikin. Tutaj mamy czterdzieści cztery tysiące osiemset. Warto mieć z tyłu głowy, że siedem tysięcy do nas wróci, bo wystąpiliśmy o to dofinansowanie z programu Moje Ciepło. Możecie papiery złożyć przed odbiorem. Ważne, żebyście tylko mieli wszystkie dokumenty, a więc faktury opłacone, potwierdzenia płatności. Musicie mieć deklarację instalatora o tym, że ta pompa spełnia wymagania. Musicie mieć kartę produktu, kartę techniczną, kartę, tą klasyfikację energetyczną dla tego urządzenia, no i kilka jeszcze innych dokumentów, jakieś oświadczenia i tak dalej. Dość prosto to się wypełnia, nie sprawia to żadnych problemów, nie ma co tego zlecać komuś innemu. No i potem mamy jeszcze strefówka ze zbiornikiem buforowym, z innymi urządzeniami, które Wam pokażę dosłownie za chwilę. To jest wydatek piętnaście tysięcy sto dwadzieścia złotych. I na końcu, a może nie na końcu, bo jeszcze jest klimatyzacja, która tutaj też była wkładana na etapie instalacji. Klimatyzacja jest poza kotłownią, przejdziemy sobie za chwilę do tego. Natomiast rekuperator, urządzenie z montażem, z uruchomieniem, to jest koszt, proszę Was, dwanaście tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt sześć złotych brutto. No i to jest cała kotłownia. E, Strefówka. E, Te rozwiązania gdzieś pozostałe są w pozostałych pomieszczeniach, więc opuścimy tą naszą kotłownię i przejdziemy sobie dalej. Przejdziemy sobie do spiżarki, bo tam jest całe serce systemu i, i tam naprawdę tak właściwie wszystko się dzieje. Ja doświetlę Wam trochę to, żebyście widzieli. To białe urządzenie, które widzicie w rogu, to jest centralka smart sterująca całym systemem. No i tutaj mamy niebieską listwę, która reguluje tutaj przepływy na poszczególnych pętlach, które mamy. Tu na dole mamy pięć stref grzewczych, one są ponumerowane. Być może to będzie widać na tych elektrozaworach białych, które są popodłączane. No i pierwsza strefa, trzecia, druga, druga, druga. Ta druga to jest, to jest właściwie salon, kuchnia. Tam macie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pętli łącznie jest i to jest jedna strefa. No i potem gdzieś tam chyba czwóreczka albo jedynka to jest gabinet, garaż, kotłownia, wiatrołap to jest bodajże piątka albo trójka. No generalnie, generalnie tak to wygląda od środka. Tak samo jest to rozwiązane na górze, natomiast tam już nie ma tej centralki, jest tylko ta niebieska listwa sterująca tym wszystkim. Jest to system Techsinum. Do tego urządzenia można jeszcze integrować różne inne rozwiązania. Można integrować z tym bramy, jakieś, wiecie, oświetlenia, smart, można, no jest tutaj mnóstwo. Będziemy docelowo pod to wpinać rekuperator, pompę ciepła, tak żeby można było z jednego poziomu sterować wszystkim.
I pewnie szereg różnych innych urządzeń, łącznie z drzwiami i z bramą, którą też to urządzenie nam tutaj obsłuży. No i to jest tyle, jeżeli chodzi o tą rozdzielnię, którą mamy w spiżarce. Kolejnym elementem tej instalacji są sterowniki ścienne. Tak wygląda sterownik ścienny. Takich sterowników łącznie w domu jest dwanaście, bo na dole jest ich pięć, a na górze jest ich siedem. Te sterowniki pokazują aktualną temperaturę. Mamy obecnie siedemnaście i pół stopnia zadaną, tam na dole dziesięć stopni. Tu jak naciśniemy sobie exit, pokazuje nam ten czujnik również wilgotność w pomieszczeniu. pięćdziesiąt cztery przecinek dwa procent wilgotności mamy, a więc jest spoko. No i tutaj można sterować właściwie całym obszarem tym dziennym, tak, gdzie mamy salon, jadalnię, w której pracuje moja żona akurat z pieskiem, kuchnię, tutaj przedpokój. I takie sterowniki są w pozostałych też pomieszczeniach. Wybaczcie za burdel, ale no, to jest budowa, nie? I jak ktoś ma porządek, to znaczy, że, że coś prawdopodobnie u niego może być nie tak. Z, z wieloma rzeczami, nie? W łazience tutaj mieliśmy drobny problem, bo ktoś nam uszkodził kabel. I musiałem kłaść nowy, słuchajcie, kabel. A więc musiałem się przebijać przez ścianę. Podkułem sobie, natomiast nie przyklejałem tego niczym, bo tu i tak będą szły płytki i tak dalej. To w posadzce też musiałem, widzicie, wykuć musiałem, żeby ten kabel pochować. Tu dojdzie klej płytki, więc to sobie przykryjemy. Na razie tak to położyłem, żeby potem nie łazić, żeby tego nie uszkodzić. Natomiast tu mieliśmy taki mały fuck up, bo ktoś nam ten kabel po prostu uszkodził. Zakładam, że to byli tynkarze, bo po, na etapie rozkładania styropianu on był zabezpieczony, ukryty, schowany, więc go nie było widać, nie? I tak samo jest na górze. Na górę już nie będę wchodził i pokazywał wam, bo ten materiał się zrobi mega, mega długi. Jest jeszcze klimatyzator. No i to jest L G, jakiś dual inverter, coś tam, coś tam, nie znam modelu, nie pamiętam modelu, nie wiem jak on się nazywa. Natomiast tutaj mamy pięć i trzy kilowatów bodajże mocy. On hula mega, mega intensywnie, grzeje do trzydziestu stopni, no i oczywiście chłodzi jak to klimatyzator, jakąś ma tam jonizację powietrza, wymienne filtry, sterowanie po Wi-Fi też go można zintegrować z tą centralką, będę to integrował, będę to robił. No i ten klimatyzator nas kosztował siódemaka. Siódemak z montażem, z instalacją, z tutaj tak właściwie też z instalacją na zewnątrz, bo na zewnątrz jeszcze przecież jest jednostka zewnętrzna, do klimatyzacji i do, i do pompy ciepła. Nie wiem, czy jest sens, żebym wam to pokazywał, jak to wygląda na zewnątrz. Tam też u sąsiada się kręci ekipa od elewacji. Nie chcę, żeby się na mnie patrzyli jak na wariata, nie? Chodzącego z kamerą. Ale tutaj mamy to tuż za ścianą. Tutaj będzie go trochę widać może. Jest jednostka od klimatyzacji, jednostka od pompy ciepła. Urządzenia są naprawdę ciche. Sprawdzaliśmy też, jak to, jak to chodzi, jak to funkcjonuje. Nie stwarza hałasu. No więc to tyle, nie? Jeżeli chodzi o kotłownię. Łącznie wydaliśmy osiemdziesiąt osiem tysięcy na to wszystko, o czym dzisiaj mówiłem, bez tam bodajże dwudziestu kilku złotych, nie? E, Więc brutto, e, urządzenia, montaż, e, panom to zajęło łącznie tutaj wszystko e, pięć dni, bo przyjechali w poniedziałek, a wyjeżdżali od nas w piątek e, koło południa, więc dość sporo pracy e, tutaj było. Poustawiać te wszystkie strefy, zaprogramować to wszystko. No trochę było takiej roboty, no ale udało się, spoko, fajnie wyszło. Możemy grzać, możemy się chłodzić, działa wszystko tak, jak powinno działać. A wy na jakie rozwiązania stawiacie u siebie w domu? Dajcie znać w komentarzach, bo jestem ciekaw, jak to wygląda u was. A tymczasem trzymajcie się, na razie, do następnego.